Quick House Nieruchomości Paweł Druszcz to konecka firma zajmująca się obrotem nieruchomościami. Specjaliści zapewniają wsparcie przy sprzedaży, kupnie czy wynajmie. Wszystkie szczegóły znajdziecie na www.quickhousenieruchomości.pl. Telefon 722 012 002. Biuro mieści się przy ulicy Fabrycznej 5 w Końskich. To zawsze słodko-gorzki dzień w szkołach ponadpodstawowych. Radość z rozpoczynania nowego etapu w życiu miesza się ze smutkiem i nostalgią związanymi z opuszczaniem murów swoich szkół, swoich przyjaciół z klasy oraz nauczycieli. Za nami pożegnanie tegorocznych maturzystów w szkołach średnich powiatu koneckiego. Z kamerą odwiedziliśmy kilka placówek. W sumie w piątek szkoły ponadpodstawowe prowadzone przez powiat konecki ukończyło 429 uczniów. Najwięcej drugie liceum ogólnokształcące z oddziałami dwujęzycznymi imienia Marii Curie Skłodowskiej w Końskich, 128 absolwentów. Z pierwszym LO pożegnało się 117 maturzystów, z ZSP numer 1 66, ZSP numer 3 ukończyło w piątek 61 osób, a 57 po raz ostatni usłyszało dzwonek w zespole szkół ponadpodstawowych w Stąporkowie. W niepublicznym ZDZ w piątek edukację zakończyło 28 osób. Podczas piątkowych uroczystości związanych z zakończeniem edukacji przez tegorocznych absolwentów w każdej z placówek miało miejsce wręczenie nagród i wyróżnień dla najlepszych uczniów. W drugim LO w Końskich doceniono nie tylko najlepszych w edukacji, ale i tych, którzy dla społeczności szkolnej przyczynili się poprzez inne działania: wolontariat, aktywność w dziedzinie kultury czy sportu. W pierwszym LO tradycyjnie wręczano medale dla złotych absolwentów. Dyrektor szkoły Marlena Bernacka-Pluta podkreśla w rozmowie z nami, że wszyscy kończący w tym roku stary ogólniak zostaną w jej pamięci na długo, choćby z uwagi na fakt, że to jej inauguracyjny rok jako zarządzającej placówką edukacyjną.
Uczniowie to przede wszystkim ludzie bardzo wyjątkowi, o szlachetnych umysłach, o szczerych sercach. To uczniowie, którzy na zawsze wpisali się w historię naszej szkoły. Wspaniali, mądrzy, bardzo inteligentni.
W pożegnaniach maturzystów uczestniczyli też przedstawiciele powiatu koneckiego, który jest organem zarządzającym dla publicznych placówek. W pierwszym LO imienia Komisji Edukacji Narodowej gościł członek zarządu Dariusz Banasik, a w Mechaniku obecna była naczelniczka oświaty Agata Centkowska.
Matura to ważny i bardzo istotny element w waszym życiu. Egzamin maturalny, będący symbolicznym początkiem wkroczenia na ścieżkę dorosłości, to niewątpliwie ważny wzrot w waszym życiu, wymuszający jednocześnie bardzo ważne i poważne decyzje, decyzje w zakresie wyboru studiów, czyli dalszej ścieżki edukacji. W imieniu własnym oraz całego Zarządu Powiatów Końskich życzę Wam tradycyjnego połamania piór, Oraz wyśnionych i wymarzonych trafienia tematów na egzaminach maturalnych.
Dzisiaj jest ten ważny dzień dla Was w Waszym życiu, bo kończycie pewien etap Waszego życia, etap tej obowiązkowej nauki w szkole. Przed Wami to dorosłe życie, więc ja chciałam z tego miejsca życzyć Wam sukcesów, aby wszystkie te pomysły na te następne dni, na te następne lata w Waszym życiu się spełniły. Chciałabym podziękować tutaj nauczycielom i rodzicom, bo wkład w Waszą edukację na pewno był duży i to, że tu jesteście, to jest właśnie ich zasługa.
A przed absolwentami już za kilkanaście dni matury. Już we wtorek 7 maja będą pisać egzamin z języka polskiego, dzień później z matematyki. Już dziś życzymy im powodzenia i jak najlepszych wyników.
Na ten czas nauczyciel sięgnął po okulary i bazyliszka wzrokiem zmierzył swe ofiary. Cisza, jak makiem zasiał, wszystkim się zdawało, że właśnie ich dziś wyrwie profesorskie ciało. Siedzą, jak mysz pod miotłą, wzrok w ławkach utkwili. Zda się, wieki mijają, a tutaj, po chwili, niczym puszka Pandory, dziennik się otwiera, a Belfer posępnie na listy spoziera i rzecze.
Co się odwlecze, to nie uciecze. Proszę do tablicy, rozwiąż laleczko. Takie bardzo proste, łatwiutkie zadanie.
W ławkę wrosło biedactwo, nogi jak z ołowiu, w sercu strach paniczny, a pustkę mam w głowie.
Ze stoickim spokojem nauczyciel czeka. Wreszcie nerwy puściły.
Nie udawaj Greka, do tablicy proszę!
Ofiara ruszyła, noga za nogą. Czy i moce piekielne, czy niebiosa pomogą? Doszła, jak słup soli stoi pod tablicą, oczy szeroko otwarte, pobladłe lico.
Nabrała wody w usta, milczy jak zaklęta. Nic nie wie, niczego dzisiaj nie pamięta.
Może ktoś podpowie, nić Ariadny rzuci i męki Tantala tej sierocie skróci.
Cóż, z pustego Salomon nawet nie naleje, na nic więc wzrok błagalny.
Siadaj, pókim miła. Zera przy twym nazwisku już mi się znudziły. Znaj moje dobre serce, nic ci dziś nie stawiam. Ale zejdź mi z oczu, siadaj, mówię!
Na miejsce powraca, szczęściu nie ufając. Pały dzisiaj nie ma, lecz pała nie zając.